Także siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na mapie Rolnicza Dolina. Wraz ze mną jest dzisiaj sąsiad Michał, który tam leci pewnie za torem. O, leci Zetor.
No, tam.
Tutaj mamy Zetora 1614-5 do odwożenia z dwiema takimi galantnymi przyczepami. Ja tam zajadę na pole. Michał tam będzie zgarniał, bo już wykopaliśmy poza odcineczkiem. Bo się pracownicy nam tak zagalapowali, nie, lele, że normalnie całe pole wykopali. Moja 60 też tam szła, wam mówię. Burżuazja. Także jak zbierzemy, to może będziemy jeszcze orać coś. Bo jeszcze tu mam do orania i tam, i tu. Także ty sąsiad tam weź w Ursusa wsiądź w 16 i już zacznij zgarniać. Bo my tutaj wpadliśmy na pomysł, żeby tak pozgarniać to wszystko i na jedną kupę.
No.
Że zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Czekaj, no. O, odpalił, dobra.
Odpalił? To dobrze, że odpalił.
Miał być ogólnie lemysy, ale ten. Ale on ukradł ziemię.
Kradł ziemniaki. Normalnie taki cygan to był. Kradł nam ziemniaki.
Mi.
Znaczy się jemu, ale no. Ale kradł.
XD.
No i teraz jesteśmy w kejsiku. Mamy jeszcze wieltonkę 8 ton. I ja będę zaraz zbierał. Tak ładuj na takie kubki, tak wiesz, nie tak często, nie? Te kubki stawiaj. O, ja tutaj już lecę. Będzie gruba akcja, wam powiem szczerze. Się zapowiada. Już tam, tutaj trochę jest zebrane. Ale ja tam bliżej chyba sobie podjadę. Bo najpierw wieltonkę zasypiemy. Dobra. Już tutaj zaczynam ładować. No i co? I teraz nagrywamy odcinki pod rząd. Bo Michał później jedzie sobie w góry. Także musimy sobie ponagrywać, żeby później jakiegoś przestoju nie było. I ten odcinek będzie chyba w sobotę, jak się nie mylę, raczej tak. Także zobaczymy, kiedy ten odcinek wyjdzie, bo ja mam sobie internet. Bo coś się pokićkało. Także trzeba walczyć z tym internetem, jak najlepiej. Weź no od tamtej strony, żeby tutaj kubka była.
No już lecę. Chwila, moment, ja tu to pozagarniam.
Ja wam powiem, że tą przyczepę to raz dwa załaduję. I tu też pyrek będzie bardzo dużo. Nawet nie wiem, czy nie więcej jak u mnie. U mnie mniejsze pole było.
Dobra.
O Jezu, mi się wywalił gonga.
No, to byś normalnie tak bulił, że gościu. I nie wiem, co w następnym odcineczku będziemy robić.
No, może niech będziemy rozrzucać na... Znaczy się na dwa, że to są... Będziesz ładował, a ja sobie będę...
No, to zobaczymy. Także tam czekajcie, zobaczymy, co wyjdzie.
O Jezu, ale to... Nie. Gdzie teraz jechałem?
Jo.
Mhm.
No tak za dużo teraz nie wiadomo, o czym mówić, bo my tu trochę opowiedzieliśmy na poprzednim odcineczku o zmianach, które będą. Także obejrzyjcie sobie poprzedni i ten. Także serdecznie zapraszam. Komentować, subskrybować, co tam kto woli. Ja przyjmę każdą, jak to się powiedzieć, każdy podarunek od was, o, każdy prezent, czy też subskrypcję, czy łapeczkę. Bo jak teraz to nagrywam, to jest 13 subskrypcji i pod ostatnim odcinkiem z kopania ziemniaków tam jest ponad 120 wyświetleń. Także tam to jest normalnie burżuazja.
Burżuazja.
Tam co żeście zrobili, to jest coś pięknego normalnie.
Ogólnie zbieramy ziemniaki nie konsumpcyjne dla osób, dla ludzi, tylko dla...
Świń. I dla zwierząt. Pastewne to są takie bardziej ziemniaczki. Także nie bójcie się, do McDonalda one nie pójdą. Nie.
Łe, do McDonalda. Muszą być też sztuczne.
A no, no, no. To nie te. To ja na drugi rok będę miał te do McDonalda. Także tam, wiecie, będziecie musieli śledzić.
Ja idę do KFC.
Te idą do KFC, o.
Zbyt prawilne do McDonalda. Tak.
O.
XD.
Żeby tam nie my tam nie hejtujemy, nie? McDonalda ani KFC, także no wiecie, no.
Wolę McDonalda, wolę
No ja tak samo, ja wolę KFC, bo tam są lepsze rzeczy. Bo podobno w McDonaldzie robią nuggetsy z kości kurcząt. Ja tam nie wiem.
krzaczków małych.
Z kurczaków małych takie kurczaki całe wrzucają i mielą. Ale nie obrzydzam wam, nie? Także żeby nie było. Ale mówię to, co wiem. A trochę jednak wiem, bo się pojeździło po tych McDonaldach. Po wycieczkach.
I się nadal jeździ, o Boż, przesypałem. Ale coś te tekstury się na tej mapie też bugują, wiesz?
No dobra, do tego mogliśmy od nowa save'a robić.
No. A tu już jest za dużo przegrane, żeby robić od nowa save'a. I tam sąsiad już powoli się bierze za ładowanie, bo tutaj będzie dość konkretna akcja. Muszę zobaczyć ile jaki mamy czas. Gdzieś już będzie chyba... O, już jest 6 minut. Gdzie jest 6 minut. Także 6 minut to jest 10... Ja tu normalnie matematyk pierwsza klasa. Burżuazja jak nie wiem.
Podstawówki.
Podstawówki. <laughs> Nie no, z matematyki to jestem katastrofa, nie? No ale... No nie każdy jest matematykiem. Ja aż tyle się matematyki nie uczę, nie lubię się uczyć matematyki, także... No jak to woli.
Ja się...
Ja już bym wolał mieć z 5 WF-ów niż jedną matematykę. Albo polski z Bogusiem.
<laughs>
Pozdrawiamy pana Bogusława. Pana Pawła.
Pana Pawła.
No. Pan Boguś zawsze jest fajny, nie? A zwłaszcza na lekcjach. A rzucił palenie, nie, gościu?
Tak?
No. Już przez 17 czy 18 dzień nie pali.
Trzeba mu gratulacje złożyć. A, ferie są, to nikt nie będzie widział, to pewnie tam kopci jeden za drugim.
No. Ale wiesz, no nie wiadomo, nie?
Ja go znam.
No ej, ale teraz w czasie lekcji nie będzie wychodził na fajkę. Kurde. A tak w czasie sprawdzianu nieraz wychodził.
Teraz będzie ten. Jestem opera.
O, no, gitara siema. Ty, abym się śmiał, jakby w szkole palił E. Ale to by było już, nie? Gościu. Co to by się działo, ale by już pan normalnie we wsi.
Jestem I tak każdy podchodzi tam bucha.
No, daj pan bucha.
Daj pan zalać.
No, zalej pan grzałę. Dobra, tu chyba już ta przyczepa będzie pełna. Ojo, pełna. Następna przyczepa zaraz będzie napełniana przeze mnie. No to niezłe. <clears throat> Niezła chrypka ci powiem. Wszystko tam w tamtą stronę zgarniasz?
No.
No to dobra, zgarniaj. Dobra, ty to załaduję, gościu. I ja sobie muszę przejechać tutaj zestawem, żeby mieć bliżej, żeby tyle nie jeździć.
To jadę. Ty to masz problemy, gościu.
No bo co będę tyle jeździł, paliwa marnował?
A, będzie miał co robić, ci powiem szczerze. Ale mamy blisko do odwożenia, także.
Kurwa, za płotem.
Za płotem. Jakby płota nie było, to byśmy wozili łyżką.
Bym wpychał tam.
To byś spychał to od razu, no jo. Dobra, pchaj, pchaj tutaj i chodź ładować.
Ostatnie już tych teraz robię. O Jezu.
No to tam tak wiesz, zgarnij, żeby było.
Za nisko mi się puścił.
No żeby za dużo ziemi nie było tam, nie? Bo zaś będą marudzić.
No a na dole to tam... O Jezu. A ziemniaki normalnie.
Ło, to niezła pyrka. Wyjaśniony na pyrkę. Już wiem, jaki jej będzie tytuł odcinka. Wyjaśniony na pyrkę i gitara siema.
Dobra.
A nie wiem, czy coś jeszcze zrobimy w tym odcineczku. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Dobra.
Dobra, to tak za 15 chyba zrobimy ten odcinek, jak mi się wydaje. Tak będzie akurat 20 minut.
Ja to... Nie wiem, czy to nie jest moje pole, jakie ogólnie posiadam, nie? Z ziemniakami. Tutaj.
No to jest jedno pole, aby nie?
No, ale to jest... Ja tylko jedno mam ziemniaka. Nie wiem, czy to nie jest największe, jakie posiadam.
No chyba tak. Nie no, największe to chyba nie.
Nie wiem.
A buraki? Jakie tam to pole jest galantne?
No to jest duże dosyć.
No a te na górce tam, pod lasem.
No też.
No, ty masz dość galantne pola, ja mam tutaj tylko takie małe.
Tam jak łąkę wykosz, to ja tam będę orał.
Ale co?
No jak tam łąkę tą wykosz, trzeba ją kiedyś wykosić, bo ja ją wykupiłem. To ten ugór to tam się weźmie i przyłożę, nie?
Aha. No jo. Wezmę, kiedy mi się jeszcze trochę będzie kończyła trawa. Ej, gościu, ty będziesz później coś brał jeszcze do siebie? Będziesz brał, nie? Do tych.
Nie?
No to już, bo ja mam pełne przyczepy już dwie.
Dobra, no to ja się zaraz podepnę szesnastką pod wiele tona i
I to na skup te moje dwie?
to ci pole. No, tylko zmień na jeden, żeby wiesz, od razu co spadło.
Aha, no.
Jeden.
Dobra. Wszystko gra i buczy. Ameryka. Ale ci powiem, łe, tam idzie z mój Zetor jak dzik w kukurydzy.
Ja się z tym pojadę. Szesnastka, hy.
O. Niezła szesnastka tam była.
Muszę... O Jezu! Nie wyhamowałem.
To niezłe, nie wyhamowałem. Dobra, sypie się. A czemu od tej... O matko. A czemu od tej strony jedziesz? Na czołówkę jedziemy. Gościu.
Nie.
5 kafli dostałeś za jedną przyczepę.
Ja pierdolę. To no niżej tu. Zara głowę urwę.
Ej, no bo to jak ja mam to zrobić teraz? Jedziesz?
No ciągnę.
No to ciągnij. Tak ciężko masz z 8 tonami, a 30 tonami miałeś lekko, nie? Gościu.
No to były puste ziemniaki.
Aha, no, może. Ale 30 ton było.
Czekaj no. Tu sobie odepnę ten. Ty ten spych kupiłeś?
Nie.
Jak to, jak tak?
Jo kupiłem?
No.
Ty to burżuazja.
Nie wiem, gdzie go odpiąć. To sprzedać go czy oddać?
Sprzedaj, bo na co nam ten spych?
Dobra, to go sprzedam.
Ja zapomniałem, że ja go wykupiłem, gościu. Kurde.
Dobra, bo mi przecież mogę nawet wjechać tu na ten, na wysypywanie.
No ale już jest niepotrzebny ten spych, nie?
No jo. Ale się...
No już i tak lepsze jak to zbieranie tą łyżką, nie?
No. Chyba to pryzmę masz tutaj galantną.
No. 2 kafle dostałem za tą przyczepkę.
No to mało.
Prawie 3. A za tą moją dużą dostałem 5.
A pierwsza przyczepa? Nie?
Co?
Ta pierwsza przyczepa to jest moja, co jest pod rzetorem, nie? Nie pomyliło sąsiad.
A no dobra, dobra. To mogłeś inne nadstawki założyć.
Do kiszonki.
No jo. Tej, ten Zetor dobrze tam sobie daje radę? Ej, czekaj, weź tam podjedź z tamtej strony. Z tamtej strony przyczepy. I będziemy sypać, to ja screena zrobię, czekaj no. Alt 1. Dobra.
Pierwszy.
Gościu! Nie liczy się szybkość, tylko dokładność. No.
No nie, no to więcej niż od ciebie na tamtym polu.
No to na pewno.
Tak, na twoim polu już by było koniec.
Nie, no jeszcze nie. Jak na moim polu było prawie 60 ton.
Nie, bo była jedna. Znaczy się trzy takie i wiela tam chyba dwa razy.
A nie więcej nawet? Gościu?
I jeden pronar chyba.
No Pronar na pewno był jeden i Wielaton był jeden. I chyba te były dwie, nie?
Te były trzy.
Trzy były?
No, bo raz ten.
To dobra, ej, ale ty chyba będziesz musiał sobie ten cały zestaw jeden zostawić, nie? Gościu?
Jaki cały zestaw? Pronarkę sobie tylko.
No, te 30 ton.
Ja sobie pronarkę zostawiam, bo ty śpi.
Tylko pronarkę?
No, jeszcze potem buraki będę mieć.
A no jo, w sumie. No tak, że tu sąsiad kalkuluje. Jak zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić?
Nie, od tego to mam
Co masz?
tatę.
Aha. <laughs> To niezły tata tam widzę. No i co, jeszcze tutaj kończymy. No także... A to ty sobie załaduj albo wieltonkę weź, bo pronarka przecież jest chyba pusta, nie? Czy pełna?
Trochę, tam chyba dwie pana, o ile się nie mylę.
Aha.
No, nie.
To nawet chyba niepotrzebnie na wieltonkę sypałeś teraz.
No tam.
Dobra. No i co, zaraz sobie będziemy kończyć to zbieranie. Ty tam to weźmiesz wszystko na raz?
Inaczej. Tak średnio bym powiedział.
No to dobra, to jeszcze raz podjadę.
Aczkolwiek...
Wzięłeś, nie? Wzięłeś. Dobra, także co, ja lecę na farmę i zaraz wezmę Zetora, wywiozę.
Okej.
I się przepnę. I tobie przyczepę zawiozę najpierw, nie jeszcze?
Nie, nie wiem. Mogę zostać, to byś wziął sobie.
Dobra, damy radę. A i tak później sobie ją wcofam. Muszę znowu iść zaraz krowy niedługo wydoić, bo to już się robi 6. godzina. Ale ja tak zazwyczaj o 6 zaczynam je doić, nie? Zaraz będę muczeć. Dobra, ja mam jeszcze tutaj 23 tony, prawie 24. Przyczepa i tam trochę. A ty tą pronarkę masz pełną?
Mhm.
No to dobrze.
You were moved. User was moved to your channel.
Siema, typy. Macie bana, kurwy.
User in your channel was banned from the server. You were banned from the server.
Aha. Dostałem bana. Chwilę, sprawdzę coś. Także wracamy po krótkiej przerwie. Były małe problemy, bo dostaliśmy bana na TeamSpeaku. Także przepraszamy, ale no nie nasza wina. Ktoś nas ewidentnie nie lubi.
Tam taka... Nie chodzi o to. Te debile dostają adminów i banują i wchodzą i debilują, jak banują albo co.
No i na modulatorach głosu i coś i nas banowali po prostu. No także no trudno się mówi. Weź no tego Ursusa swojego.
O Jezu, bo ja go tam zostawiłem.
Albo czekaj no. Ja ci tutaj zostawię tą przyczepę, tą twoją dużą. I cofnij, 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 cofnij.
No po co?
No bo twoja była ta pierwsza, nie?
No.
No. A ja wezmę sobie też wieltonkę i na razie je zostawię.
Dobra.
Dobra, teraz ten mistrz cofania będzie cofał. Na bliźniakach się ciężko cofa. Ale nic z tym nie zrobię.
No, wykopane. Wysypane już no, u siebie.
Dobra, wysypałeś?
No. No na ręki.
No i gitara się ma. Dobra, no to co, ja lecę na farmę, zostawię przyczepy, później sobie powcofuję poza odcinkiem i bierzemy się za orkę, bo tutaj to pole chyba będziemy orać.
Ja
Albo nie wiem gdzie.
to sobie obornik będę na razie.
Aha.
Mam tyły zrobić.
Dobra.
Jakby mnie się przyszło rozrzucić trochę.
A co tam, pomóc ci coś?
No byś mógł przyjechać, wiesz gdzie ja wsypię se.
No tam przy łące, nie?
No, to tam byś mógł.
Dobra, to ja aby zostawię tutaj przyczepy na razie. I zahaczę pług. I tam do ciebie podlecę case'em jeszcze.
No, widły się tam weź.
No jo, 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 jo.
O, łyżką ci będzie ciężko się nabić.
No to też wiem. No tam jednak zbity ten obornik, bo trochę leżał, nie?
No.
Dobra. Zgaszę go tutaj sobie.
No, ja tylko troszkę wsypałem, bo dzisiaj łyżkę produkują. Pryzma jest taka mała, że podwójnie się za ściany.
Aha.
Nasypałem.
No, no, no. Dobra. Ja muszę jeszcze chwilę posprawdzać, bo nie wiadomo, czy znowu ten odcinek się tak nagra.